Jest z nami bardzo zadowolony i trochę zmęczony Patryk Mituła. Powiedz, pokonałeś, można powiedzieć, miejscowego bohatera, tak? Na, na, na jego terenie, bo, bo w parterze jak się z tym czujesz?
Jestem lekko zaskoczony, że skończyłem walkę w parterze. Dużo lepiej czuję się w technikach bokserskich i w stójce. Tym bardziej mnie cieszy, że udało mi się poddać.
A czy w pewnym momencie czułeś się sfrustrowany, że on jednak gasił te twoje ataki jako zapaśnik, jako tam wielokrotny właśnie mistrz Polski w zapasach, no był w stanie cię sprowadzać mocno, bardzo dynamicznie, z czego jest znany?
Nie, nie frustrowało mnie to, nie irytowało. Chciałbym być zawodnikiem przekrojowym. I tym plus dla mnie, że jako że spo-, trenuję sporty walki uderzane, zaczynałem, to cieszę się, że udało mi się poddać.
A czułeś ten właśnie doping tutaj publiczności miejscowej właśnie w tym momencie, było bardzo głośno, tak? Więc przez całą walkę też tam był ten doping, jak ty się z tym czujesz?
Powiem szczerze, nie słyszałem, nie słyszałem dopingu, byłem tak skupiony na walce, ale cieszę się, że byli moi kibice, moi znajomi mnie wspierali, dopingowali. Bardzo się z tego cieszę.
Poprzednia walka to była, to, to była twoja przegrana, teraz wróciłeś na, na, na ścieżkę wygranych, czy w zasadzie dopiero wszedłeś na ścieżkę wygranych? Czy to było dla ciebie istotne bardzo, żebyś, żeby właśnie tak się stało dzisiaj?
Tak. Zrobiłem krok wstecz, tylko po to, żeby wziąć rozbieg. I teraz ciężko mnie będzie zatrzymać.
No a ile się przygotowywałeś do tej walki? W jaki sposób w ogóle się przygotowywałeś na twojego rywala? Bo można było się spodziewać, co on zaprezentuje.
Przygotowałem się dwa miesiące. Dużo starałem się skupiać na, na kondycji i wytrzymałości. No i też robiłem trochę zapasów. Ale jednak Sebastian słynie z dobrych zapasów, więc no nie było problemu mnie przewrócić. Ale dużo pracowałem nad kondycją, bo nie ukrywam, chciałem przewalczyć piętnaście minut, ale nadarzyła się okazja skończyć to. I też jestem z tego zadowolony.
Jakbyś tak właśnie mógł, za, powiem, zareklamować swój klub, bo tu mi opowiedziałeś właśnie, że generalnie wymieniacie się dosyć doświadczeniem właśnie w Łęcznej, jakbyś tak pokrótce określił twój klub.
Jeżeli chcecie zacząć startować na zawodach, to polecam, bo doświadczenia, doświadczenie z zawodów jest przede wszystkim e, najważniejsze, a my dużo jeździmy po zawodach, nie zamykamy się tylko w gronie, że ćwiczymy, jeździmy na zawody, ja przeważnie prowadzę stójkę, Konrad parter i jakoś łączymy to, to w jedność, czyli w mieszane sztuki walki.
Tak, skoro o tym wspomniałeś właśnie, to jak właśnie twój rekord amatorski wygląda?
Ostatnio wygrałem pierwszą walkę w full kontakcie, a tak szczerze to nie mam pojęcia, jaki mam rekord, rekord amatorski.
Dobra, to zaczynamy teraz liczyć w takim razie tylko zawodowe. Dzięki bardzo i gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.